Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Hello ladies and gentlemen, z tej strony MiqT, zapraszam Was na pierwszą półfinałową, pierwszą i jedyną zresztą półfinałową bitwę, jeśli chodzi o drzewko lekkie wielkiej bitwy powtórek Great Randoms Battle. Tym razem Bialyzorro stawał w pojedynek z Lewandkiem. Lewandek niestety musiał się ugiąć przed swoim oponentem i to jego powtórkę właśnie w tym momencie widzimy i równocześnie żegnamy go z turnieju. Jak mówiłem też wcześniej na początku, pamiętacie, Marti1999 przyszedł wolną kartą, jeśli chodzi o bitwy półfinałowe, jest w finale, razem zresztą teraz z Białym Zorro i to oni będą się pojedynkować, jeśli chodzi o główną nagrodę, czyli o 1000 golda i punkty do czołgu premium. I z racji, że tej drugiej walki nie było, to myślę, że w piątek jakąś bitewkę randomową Wam tam pokażę, może coś ciekawego jeszcze zmontuję. Przypominam, że dzisiaj jest łata 9.13, 13, tak 9.13, więc czechosłowackie czołgi wchodzą do gry. Ale wróćmy teraz do bitwy Lewandka. Jedzie tutaj oczywiście ósmotierowym lightem jakim brytyjskim, amerykańskim oczywiście, T-49 z oczywiście zamontowany troll. Inaczej się na tym czołgu nie jeździ. No i zobaczymy, co w tej bitwie Lewandek pokaże. Na razie rozjazd jest, powiedzmy, w miarę normalny. Jest i pierwszy lajcik, zobaczymy, czy będzie strzał. No tutaj niestety RNG nie pozwoliło trafić w tą WZ. Pamiętajcie, że to jest bardzo, bardzo niecelne działo.
Ale jak przypieprzy, to naprawdę jest to odczuwalne przez przeciwników i właśnie ten piździk często, gęsto na polach bitwy wzbudza największy respekt, większy nawet niż niektóre medy. No bo mi się też parę razy zdarzyło, że moja E3 w tyłeczek dostała prawie za 1000, więc to jest naprawdę bolesna sprawa. Te HE-czki w tym dziale, w tym pojeździe, mimo taki malutki czołg, a dużo potrafi. Na razie sobie spotujemy linię 0, czy tam coś jeszcze się więcej nie pokazuje. Na razie była tylko WZ. Dojeżdżają posiłki T43, z tego co się nie mylę, plus jeszcze T28 tam się telepie za nami. Ciężkie czołgi oczywiście na mordowni w kwadracie J2, tam się będą tłuc z ichniejszymi, najcięższymi czołgami. T30 mniej więcej wspiera nas od tyłu. Jest i WZ, niestety się trochę późno wyświeciła, ale może zaraz będzie przestrzał na tą WZ. No tutaj nie może się Lewandek zdecydować, gdzie ma celować. Jest WZ, delikatne celowanie, zobaczymy, czy to wejdzie. Tak przymierzamy, przymierzamy, poszedł pocisk i o, 409, WZ zniknęła z tego USP dołu, został z tyłu AMX 1375, już nam dojeżdża też twarda stal, czyli T28 HTC, mamy tutaj wsparcie dobrej osłony. Na szczęście nasz bohater na razie tylko przeładowuje. 23 sekundy to strasznie długo zajmuje oczywiście, ale coś za coś. I teraz tylko trzeba szybko przelecieć, żeby ten AMX na nas nie miał przestrzału. Po lewej jest Tiger i T49, ale są jeszcze niewidoczni, więc teraz zobaczymy, co nam tutaj się uda pokazać. To tak delikatnie, jednak ten magazynek może być niebezpieczny. Czyżby schował się za tymi skałami i go nie było widać? No chyba to zbytnio, już te kamo byłoby zbyt duże, jeśli chodzi o ten czołg. Na razie Lewandek czeka, może liczy, że ten AMX tutaj wyjedzie z jednej albo z drugiej strony. No chyba tego AMX-a już tam nie ma. Zobaczył, jakie tutaj siły lecą, on tu był sam, więc raczej tutaj nie było sensu, żeby pan Sprato tutaj stał w tym miejscu i czekał po prostu na śmierć. Wycofał się pewnie już na z góry upatrzoną pozycję, a kwadrat A9 jest po prostu pusty. Jak na chwilę obecną nasza mordownia nawet sobie radzi. Właśnie wykańczają tam Jadwigę, zaraz będzie też wykończenie E50. Jest M103 na środku, która teraz jest w pojedynku z naszą T30 plus pomoc dwóch czołgów. Jadwiga pada. No i zobaczymy, co się uda Lewandkowi tutaj jeszcze pokazać, bo parę czołgów jeszcze zostało do wyświecenia, w tym 3 artylerie. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oni z daleka zdejmuje naszego E75, więc gdzieś te oni, które do tej pory jeszcze chyba nie było widoczne dokładnie. Jest Tiger pierwszy! O, tutaj naprawdę przestrzał bardzo, bardzo niecelny. Na szczęście już twarda stal dojeżdża. HTC zaraz nam tutaj obroni swoim pancerzem. Zobaczcie na skręt tego działa, <laughs> tego HTC-ka, to jest normalnie niepojęte. No jest lewek. Kończymy przeładowywać, zobaczymy, czy nie, tutaj na tym będzie celowania. Bardzo niebezpiecznie. O, tutaj ten Istra zaryzykował, jakby dostał bułkę w plecy, to naprawdę by to mogło boleć. Na szczęście Lewandek się jeszcze ładował.
Przepraszam, T43, bo inaczej naprawdę by to marnie wyglądało. No ale widzimy, że raczej po umiejętnościach kolorze T43 raczej dużo tutaj nie będzie ze sobą reprezentował i dużo raczej nie zrobi. Więc jedziemy naokoło. Lewandek stwierdził, że nie ma tutaj co stać. Jest T28, on tu będzie pilnował tej strony, a Lewandek może spokojnie sobie zajechać od tyłu te czołgi i tam ewentualnie ich zaskoczyć jakąś malutką niespodzianką. Zobaczymy, co się stanie. Jest 49. Oj, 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 tu będzie prawie, prawie trafienie. Chyba będzie wymiana. Zobaczymy, kto nas będzie lepiej. Ojo, 934. Piękna wymiana. Sam tracąc tylko 135 zdejmuje tego T49 na hita. To naprawdę było piękny pojedynek dwóch amerykańskich lightów. I jest Tigerek pierwszy. Nie patrzy się na nas, więc możemy sobie spokojnie jeszcze 4 sekundy przeładowania. I chyba będzie kolejna bułka sprzedana przez Lewandka. No on już nie zdążył, niestety lew, ten Tiger zszedł. A lewa strona już się przepycha w stronę bazy przeciwnika. Są 3 arty wyświecone. Na razie jeszcze ani jedna nie zeszła, plus tam jeszcze wsparcie z Oni i jednego ciężkiego czołgu. Jest i lew, chyba nas teraz zobaczył, trzeba szybko uciekać, żeby tej bułeczki od tego lwa nie dostać, ale już artka wskazuje, że będzie w tego lwa strzelała. Zobaczymy za ile ta artka tutaj pośle bułeczkę temu lewkowi. Na razie się nas nie patrzy, to jest jego duży błąd, nie obracaj wieży w stronę <laughs> bokiem do T49, 313 punktów zeszło temu lewkowi i szybkie schowanie się za narożnik, żeby nie było ujojoj, w kumulacja, jeśli chodzi o artkę. Lewek zszedł tak jak stał. No i to mam nadzieję, że to wpadło na konto naszego bohatera. No i lecimy teraz podobijać Watachę. Gdzieś tam się krąży czy ten AMX, gdzieś jeszcze krąży Oni, gdzieś jest schowany czerwony FCM. To nadal nie rozumiem, dlaczego tacy gracze kupują sobie czołgi premium. Znaczy ja wiem dlaczego, bo mogą, tak, bo mają, tatuś ma dużą kasę i sobie może kupić. Jest i FCM, proszę Państwa, patrzcie jak ładnie stoi z tyłu, elegancko sobie pilnuje art. No i teraz będzie chyba strzał tego FCM-a, czy zdąży Lewandek? Poszedł, ojoj, niepotrzebnie ten pocisk poszedł trochę nad tym FCM-em, troszeczkę RNG tutaj zaspało. A szkoda, bo trzeba po prostu tego czerwonego barona wybić na początku i w ogóle wybić mu z głowy grę w World of Tanks, bo tacy gracze się nie przydają. O, jak ładnie teraz chodzę, zeszło 20 punktów, zostało temu czerwonemu, powiem, graczowi. No już na szczęście wrócił do garażu, mam nadzieję, że po tej bitwie sobie wykasuje grę. No i teraz główne danie, dwie artki tu powinny być, jest i M53. No najpierw się Lewandek skusił na tą mniejszą, na tą mniejszą artkę, która miała mniej hapsów. FV się cofa do wody, no tutaj chyba już nie zdążyłem przeładować dokładnie, FV się topi. Wiecie co z nim robić, ewentualnie na przyszłość. No i zostaje AMX, który teraz w tym momencie też ginie. Zobaczmy, jakie są wyniki końcowe Lewandka na T49.
Przed Wami wyniki Lewandka na amerykańskim czołgu lekkim trollu <laughs> T49, wbita oznaka mistrzowska drugiej klasy i trzy pomniejsze oznaczenia złote 9.4 albo 9.3, ogień skuteczny, brutal oraz scout, więc coś tam mógł pospotować. Trzech ubitych, trzech wyspotowanych, troszeczkę uszkodzonych, 28 708 kredytów brutto, 1048 kredytów, przepraszam, expa brutto, bez konta premium i bez pierwszego zwycięstwa razy 2, czy tam razy ileś, więc z czystej matematyki wynika, że ten exp właśnie tyle samo, ile było na początku, 1048. Jak wspomniałem wcześniej, trzech ubitych, 1700 obrażeń. Mogło być troszeczkę więcej, jak na skauta pasywnego z takim działem, ale i tak nie było tragedii. To wystarczyło, żeby zrobić dobrą bitwę. Wystrzelił razy 7, 3 trafił, 3 pudła, 3 przebicia, więc jak już trafiał, to przebijał, bo oczywiście to są hejki, więc nie ma innego wyjścia. I zadał jeszcze jedno obrażenie od splasha. Nie pamiętam komu, komuś musiał to zadać, to obrażonka, co dało właśnie przelicznik 1700 obrażeń. Dwa trafienia otrzymał, dwa go spenetrowało. Pamiętajcie, że ten lighty nie mają pancerza, więc to, czym strzelacie tego lighta, nie ma znaczenia i tak się zawsze przebijecie. Trzech wyspotował, czterech uszkodził, trzech zniszczył. Po spocie niecałe 2900, bardzo ładny wynik. Głównie dał mu ten wynik ten lew, ten tigerek, więc troszeczkę tych spotów na korzyść Lewandka wpadło. 2 km przejechane, prawie 2,5 na czysto, 19 418. No tutaj dużo, dużo kasy nie wydał, trochę na amunicję, trochę za naprawę i ta kasiorka jakoś leci. Podsumowując to wszystko, wszystkie medaliki, jakie zdobył, punkty damage'owe, dało to mu punktację w ilości 15,75, co nie wystarczyło, żeby pokonać Białego Zorro. No i teraz, jak mówiłem wcześniej, pojedynek finałowy Bialyzorro kontra Marti1999. Zobaczymy, kto będzie lepszy, kto wygra 1000 golda i kto zdobędzie punkty, jeśli chodzi o punktację do czołgu premium. Oczywiście Lewandek, wygrywasz 500 golda, z tego co pamiętam, czy 2,5? 210, tak dobrze, 210 golda wygrywasz. Gratulacje, więc już jakaś pewna pula goldowa Ci wpadła na konto, plus oczywiście punkty do czołga premium. A ja Was zapraszam już na weekend, bo oczywiście w piątek nie będzie bitwy, ponieważ Marti1999 przechodzi wolnym losem, nie będzie bitwy półfinałowej, dopiero w finale, finał się rozpocznie w sobotę i w niedzielę. Zobaczymy, komu się uda wygrać główną nagrodę, jeśli chodzi o drzewko lekkie. Tyle z mojej strony. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się ciepło. Cześć.